Cześć, witajcie. Zaczynam tak wieczorem w sumie już dzisiaj. Ten vlog będzie bardzo, bardzo, bardzo królisiowy. Odzywam się, bo byłam dzisiaj z naszym pierwszym królisiem, czyli z Buniem, na kastracji. Teraz sobie odpoczywa. Wrócił szybko, po 4 godzinach już był w domu, więc nie myślałam, że to tak sprawnie pójdzie. Chyba nawet nie ma żadnego szwu. Nie wiem w ogóle, jak się robi takie zabiegi króliczkom, no ale jest wysmarowany tam czymś od spodu, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jutro jadę z nim na kontrolę tego, co tam mu zrobili. W każdym razie teraz jest bardzo taki pijany jeszcze po narkozie. Ale jest wszystko ok, jest taki bardzo milusiński. Ale wydarzyło się jeszcze coś innego 2 dni temu. Coś, czego nie zaplanowaliśmy, a co się wydarzyło i jest naprawdę super świetną sprawą. Proszę bardzo. Poznajcie Florkę. Cześć. Florka jest przekochana. No tak, się lubi tulić. Jest bardzo płochliwa. Tak się bardzo wtulać lubię. O. Także tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak do nas przyszła pierwsze dni. Coś tam mam nagrane, jak zaczynaliśmy nasze relacje wspólne.
Co masz tam na telefonie?
No, wejdźcie dalej do pokoju. I się rozejrzyjcie.
Nic nie ma. Nie? Trzeci królik. Czy ty oszalałaś? Ile ma lat?
Roczek ma.
Roczek. Tak jak Bunia.
Mhm.
Przyjaciele?
Florka trafiła do nas. Florka ma 1,5 roku. Po prostu ktoś jej nie chciał. I no, nie mogę jej nie przygarnąć. Ona jest tak przesłodka, tak cudowna.
Nie wiem, co się działo u niej w domu, w każdym razie ona jest bardzo płochliwa. Już troszeczkę wypracowaliśmy sobie przyjazne stosunki, ale nadal boi się hałasu bardzo mocno. Patrząc na nasze królisie, czyli Buńka i Pandzie, no to ona jest bardzo przestraszona. Była taka nieufna, teraz zaczyna podchodzić powolutku. Myślę, że z czasem będzie wszystko jeszcze lepiej. Florka jest króliczkiem rasowym, jest barankiem miniaturką i naprawdę czuć różnicę w futerku, mimo że Bunio też jest barankiem, to jednak ona ma dużo lepsze futerko od niego. Bunio, co tu się dzieje? Ostrożnie, Leo, z nią.
No.
Bo ona jest przestraszona bardzo, wiesz?
A ona czy on?
No ona to jest dziewczynka.
<laughs> To mama. Ja sobie.
Buncio, myślisz, że możesz? To jest jej domek. Możesz tam wejść, Bunia?
Tak. Tak.
Dzisiaj jadę po raz kolejny na kontrolę z królisiem, bo wczoraj było właśnie słabo z jego jedzeniem i mówiła pani doktor, że mam dzisiaj też przyjechać i się pokazać. Wczoraj miał pusty brzuszek, dzisiaj już troszeczkę zjadł. Nadal szału nie ma, ale już coś tam w tym brzuszku jest. Buncio, pokaż się. Taki. Już nabieram sił. Już jestem taki żwawszy. Przede wszystkim zaczął skakać. To już jest nadzieja. To znaczy, że już go tam nic nie uwiera. A ty, mały ty. Także tak wygląda życie z trzema królikami. Jeden królik 300 bobków, trzy króliki 900 bobków dziennie. Ale da się to ogarnąć. Myślałam, że będzie gorzej. Dzisiaj po tej nocy było troszeczkę więcej tych bobków koło kuwety. Ale tragedii nie było. No a teraz jest posprzątane. Te dwa kicki sobie kicają. Nie robią jakiegoś bałaganu dużego. Powiem Wam, że tak jak Bunio przed kastracją, no zaznaczał teren, krótko mówiąc, sikał na potęgę. Zresztą opowiadałam Wam w poprzednim vlogu. Tak teraz jeszcze ani razu mi się nie zsikał, więc na szczęście chyba nie pamiętał tego nawyku. Nie zdążył się go nauczyć tak trwale, bo on zaledwie kilka dni to robił, jak pojawiły nam się te dwa króliczki. A tutaj siedzi w klatce Pandziula. Pandziula jest bardzo towarzyska i ona bardzo by chciała biegać, ale nasza najnowsza Florka, czyli czarna, niestety jej nie lubi. I nie wiem, czy jej nie lubi dlatego, że jest dziewczyną, też tak jak Florka, czy jej nie lubi dlatego, że jest dzieckiem. Bo ona ma zaledwie 3 miesiące. No i jest malutka, jest jeszcze takim bobasem, pachnie bobasem. Futerko ma taki jeszcze, taki puszek dziecięcy. Tak, Florciu, tak, Florciu. Pandziu. Już mi się mylą te imiona. Także tak to wygląda. Bunio? Bunio? Zobaczcie, królewna. Ona po prostu jest jak królewna. No i jeszcze jedna rzecz. Tam w ogóle stoi pietruszka. <laughs> Kupiłam specjalnie dla Bunia, a Bunio też nie miał jakoś specjalnie ochoty, mimo że uwielbia. Chciałam Wam mówić jeszcze o klatkach, bo teraz mamy dwie klatki, ale docelowo i tak będzie jedna. Ta tutaj przyjechała razem z Florką i na razie jest takim jej azylem. Niech sobie jeszcze w nim wchodzi, kiedy ma ochotę, żeby czuła się bezpiecznie, że to jest jej domek. A jak już się tak całkowicie oswoi, całkowicie, Florcia, O, niby jest ciekawska, niby ją wącha, nawet wchodzi do jej klatki. Robi jej bobki w jej klatce, a potem ją goni. Więc nie kumam. Także jak się Florka oswoi, to tą klatkę w ogóle zlikwiduje i będzie tylko jedna. Na razie dla pandzi. A potem jak coś, to może kupię większą, żeby po prostu trzy mogły się w niej zmieścić. Tak wiecie, jak czasami sprzątam na przykład, albo nie wiem <laughs> w sumie po co, bo one i tak będą biegały luzem i tak. Ja nie zamierzam króliczków trzymać w klatce, bo one są wtedy nieszczęśliwe i nerwowe i gryzą wszystko. A tak zobaczcie, jakie one są kochane. One są przekochane. Prawda, Bunia? No. Takie kochane zwierzątka. Florka! No. Chciałam marudzić, że to nie jest kuweta przecież. Przyszło mi dość spore zamówienie z Avon. No i pokażę Wam, co ja tutaj mam. Może zacznę od tych wszystkich dużych butli, czyli żele, właściwie płyny do płukania. Tutaj mamy klementynka i imbir. Już miałam chyba go. Miałam? Tak, miałam. Obłędny zapach cytrusowy, mandarynkowy, taki orzeźwiający, naprawdę jak Mirinda on pachnie. Genialny zapach, genialny. Kolejny to jest peonia Tiara Blossom, nie wiem co to jest. O, ale czadowy. Tych nowych zapachów jest trochę. Jest też kilka nowych żeli, ale ja w tym katalogu nie zamawiałam żelów za dużo, bo z tego co wiem, w przyszłym ma być super oferta minus 40% na właśnie żele przy zakupie większej ilości, więc na pewno będę robić takie zamówienie, co roku robię, bo to się opłaca i potem mam zapas po prostu żeli na bardzo długo. Obłędny zapach, podoba mi się bardzo. I co ja tutaj jeszcze? Aha, jeszcze jeden mam mandarynkowy. Kolejna rzecz to jest zaległość z zeszłego katalogu, czyli frezja i granat chyba, kwiat granatu, taki różowy. Taki owocowo-kwiatowy, ale takie zapachy już były. On chyba miał nazwę, wkleję Wam tutaj, jak on wyglądał. Po prostu zmienił szatę graficzną. I tutaj jest jabłko i coś. Ale co to jest? Nie wiem. <laughs> Jabłka to ja tutaj za dużo nie czuję ogólnie. Ja już mam ten żel w postaci mydła do rąk teoretycznie z pompką, ale ja go i tak pod prysznicem używam. Wydaje mi się, że to jest wszystko to samo po prostu, tylko butelka inna. Także takie dwa żele. Co ja tutaj jeszcze mam z zeszłego katalogu? Mam w ofercie dla klubowiczów na poziomie złotym było zadychę krem z witaminą C, to jest nowość. Akurat idealnie, bo mi się skończył mój ulubiony, więc zaraz go przetestuję. I on ma SPF 50 aż, więc jestem bardzo ciekawa, czy będzie bielił, czy będzie tłusty, jak to będzie wyglądać. Może nawet sprawdzimy go jutro rano. Co ja tutaj dalej mam? Bałagan mam w tych paczkach, bo mam dwa kartony aż i nie są kosmetyki wrzucane w takich zestawach jak... Dobra, mniejsza z tym. Dobra, lecimy tak. Skrub do ciała z zieloną herbatą z Planet Spa. Tym razem moja mama go chciała i to będzie fajny produkt do twarzy. Powiem Wam, że ja go mam u siebie pod prysznicem stać i również używam go do twarzy i do ciała. I na twarzy się sprawdza świetnie. On jest bardzo drobnoziarnisty, ma super zapach, nie uczula, nie podrażnia, więc bardzo spoko moim zdaniem jest ten skrub. Dalej mamy również zaległość z zeszłego katalogu. Żel masło buttermilk? Nie wiem. Teraz mam pustkę w głowie. No jak to? W każdym razie zapach taki czekoladowy, delikatny. Moim zdaniem najsłabszy z całej trójki. Niebieski i różowy są dużo fajniejsze niż ten moim zdaniem. Ale też spoko. Kolejna rzecz to żel dla dzieci z lamą. Truskawkowy. Tak trochę tręci szampanem dla dzieci truskawkowym, czyli taki trochę sfermentowany. <laughs> Kolejna rzecz to zapach z męskiej Black Sweet Hot. To akurat dla znajomej tutaj chciała, żebym jej zamówiła. Mam też, wzięłam <laughs> jednak mój ulubiony krem, czyli z witaminą D. Ten tutaj. Uwielbiam go. Formuła jest naprawdę genialna. Świetnie się sprawdza do skóry mieszanej. Nawilża, nie przetłuszcza. Genialny krem, genialny.
To jest, tak, to jest sól do stópek, do kąpieli z witaminą E. Ma obłędny zapach czekoladowo-orzechowy, również ją mam. To jest dla koleżanki akurat produkt. Naprawdę super są te sole. Fakt faktem, mogłaby być większa pojemność za tą cenę, no ale to jest Avon. Kolejna rzecz to żel męski 2 w 1, Arctic Snow i Driftwood Sand, czyli pewnie będzie taki lodowy. Nie ma jakiegoś mocnego zapachu. Wydaje mi się, że to będzie również nowa wersja tego żelu, który chłodził. Taki był błękitny, kojarzycie na pewno. Ciekawe, ciekawe. Nie powiem Wam, bo to nie dla mnie. Kolejne są dwa duże żele. Mnóstwo żeli. Były w dobrej cenie z tego, co kojarzę. Teraz Wam nie powiem dokładnie, napiszę Wam, ale no, z tą pompką to jest 720 ml, starcza na naprawdę długo i ja bardzo lubię te żele, zresztą wiele moich tutaj koleżanek, klientek też. Kolejna rzecz to dwa zapachy znowu, męski Avon Musk i damski Ralph Flowers Solar Narcissus. To jest taki bardzo mocny, bardzo wyczuwalny zapach. Wydaje mi się, że chyba najmocniejszy z tych Rare. Bardziej nawet bym powiedziała niż złoty. Także no, to już trzeba lubić. No a męski to męski. Ja się nie wypowiadam, dla mnie męskie wszystkie pachną tak samo. <laughs> Żel pomarańczowy znowu. To jest bliźniaczy żel do tego płynu mandarynkowego. Pachnie bardzo podobnie, ale jednak płyn pachnie fajniej moim zdaniem. Ten jest taki bardziej, bo ma tutaj jeszcze dodatek jaśminu. Jest delikatniejszy ten zapach. Kolejna rzecz to balsam rozświetlający z jaśminem i gliceryną. Taka butelka, jakaś taka wiosenna wersja widzę. W sumie nawet nie wiem, co to jest. <laughs> Tak, tak to jest, jak się chce powąchać. To teraz powącham go bardzo dokładnie. <laughs> Dobra. No dobrze, to sprawdźmy go, jak już mi wystrzelił. Zapach jak te wszystkie kremy glicerynowe z Avon Care. A czy daje połysk?
Bardzo minimalne drobinki on ma, wiecie? Bardzo minimalne na szczęście. Moim zdaniem jest 100 razy lepszy ten waniliowy, który niedawno miałam, ale już nie mam chyba. Chyba już nie mam, żeby Wam pokazać. Taki nowy waniliowy w tubce tego pokroju. No i a propos, żel pod prysznic z Encanto, błękitny. Jak to pachnie, może mi znowu nie wystrzeli. Chyba nie czuję, chyba mi się nos zatkał od tego balsamu. Kolejna rzecz to może krem pod oczy, podwójny, liftingujący. To jest ten, wiecie, górna powieka, dolna powieka. Tak, troszkę mnie listonoszka wybiła z rytmu i się właśnie zdenerwowałam, bo patrzę, że mam stare katalogi w kartonie. I teraz nie wiem, czy to ja zrobiłam błąd, czy ponownie Avon zrobił błąd. O nie, ależ jestem zła. Tak, krem pod oczy, do oczu, na powieki, ten podwójny taki na górną i na dolną powiekę, to dla akurat sąsiadki. Bardzo sobie chwalą kobietki te kremy, lubią je i zamawiają dość często. Kolejna rzecz to jest genialny produkt. Genialny, bo sama używałam i teraz dużo osób go zamawia również. To jest krem teoretycznie do biustu, taki wygładzający, ujędrniający, ale świetnie sprawdza się również na dekolt i szyję, więc kobietki takie około 50 bardzo go sobie chwalą, naprawdę robi robotę. Jest dużo lepszy niż te wszystkie serum do szyi i dekoltu, które są w katalogu, takie małe z pompką na przykład. To jest dużo lepsze, także serdecznie polecam ten spróbować. Naprawdę genialna formuła. Kolejna rzecz, krem do stóp w takiej fajnej, zielonej, wiosennej odsłonie, zmiękczający zrogowacenia odciski z kwasami AHA. Ja lubię te wszystkie kremy z Footworks. Uważam, że robią robotę, że działają, są świetne. I tutaj mam jeszcze trochę perfumetek. Today, Tomorrow, Always to klasyki. Mam też Incandessence Soleil. Co to jest za zapach? No nawet fajny, powiem Wam. Podoba mi się w moim stylu. Może sobie go zostawię. To jest taka również perfumetka malutka. Mam też, to jest dla akurat koleżanki mojej, jakiś naszyjnik. I jakie słodkie opakowanie, żółciutkie. Odpakujemy.
O, jaki piękny. Prześliczny. Zobaczcie. Cudny. To jest taki dłuższy wisiorek w każdym razie. Ale jest śliczny. Nawet dla tego samego wisiorka. Chyba go sobie też zamówię. Piękny. To jest to. Mam jeszcze jeden krem do stóp z tej serii czekoladowej. O, jak one obłędnie pachną. O, Nutella. Normalnie Nutella, naprawdę. Aż by się chciało zjeść. Poważnie. Dobrze. Tu już są same katalogi. Niestety nie w tym numerze, w którym bym chciała. I jeszcze zostało mi tu kilka rzeczy. Krem na wąsik dla kobiet do depilacji twarzy. Ja miałam podrażnienia po tym kremie. Nie każdemu się sprawdza. Ogólnie kilka osób jest, które zamawiają ten produkt. Mi się nie sprawdził. Także to. Mam też kremy do rąk i teraz mi brakuje czegoś chyba jednego. Wydaje mi się, że miało być ich 5, a może się mylę. Kremy do rąk w takim pakiecie zamówiłam sobie za dwie dyszki. Mamy tutaj kokosowy, mamy awokado, kakaowy i taki glicerynowy klasyczny z jaśminem. To jest chyba ta sama seria co ten balsam do ciała nawet. Także tak. I teraz jestem na poziomie srebrnym. Za 6 zł mam balsam Perceive, kulkę Perceive, perfumetkę czy rolon? Perfumetka wydaje mi się, Perceive i mały zapach Perceive, czyli wszystko Perceive. Ja tego zapachu nie lubię, ale jest wiele, naprawdę wiele osób, które go uwielbia. I mam jeszcze dwa podkłady Power Stay. Ja je kocham. Wyglądają świetnie, nie tylko na mnie, ale również na innych osobach, na młodszych, starszych cerach. Ale podobne odcienie wzięłam. No może w kamerze minimalną różnicę widać, <laughs> ale na żywo powiem Wam, że wyglądają praktycznie identycznie. Po lewej jest Light Ochre, po prawej Alabaster. No Alabaster myślałam, że będzie dużo jaśniejszy. W każdym razie jest taki raczej różowy w tonacji, a ten właśnie Light Ochre ma piękny, żółtawy odcień. Mało jest takich podkładów, powiem Wam, w tym odcieniu, w takim stopniu jasności. Super, podoba mi się. Ale kurczę, chciałam jeszcze jaśniejszy, żeby był. Ten alabaster coś słabo wypada. No nic. I zostały mi dwie rzeczy. Pierwsza to jest apaszka. Piękne kolory ma. Zobaczcie, już nie będę jej rozpakowywać, bo to nie jest dla mnie.
Ale jest obłędna. Po prostu cudne wiosenne barwy, takie różowe, niebieskie. I coś, już co, z czego, coś, dlaczego mnie już swędzą ręce? <laughs> Nie, źle. Coś, za czym przebierałam nóżkami przez chyba miesiąc, odkąd zobaczyłam ją w katalogu. Tadam! Sukienka w kropki. Zielona. I ja wam coś pokażę. Ona nie jest zielona w katalogu. Na pewno nie. Ona jest taka morska. Modelka jest ciemnoskóra. No ale, no nie, no wydaje mi się, że jednak odcień... Nie wiem, jak to pokazać, żeby to było widać dobrze. Ona jest taki bardziej morska, w niebieski wpada, a to jest taka typowa zieleń. Piękna, bardzo się cieszę z tego powodu. Nawet kamera teraz przekłamuje. Ona na żywo jest naprawdę żywo zielona. Zaraz ją przymierzę. I tak wygląda ta sukienusia. No, robi robotę. Tutaj muszę sobie ją zhaczyć troszeczkę wyżej. Tutaj jest nawet taka zapinka, ale nie ma jej do czego przyczepić. Więc nie wiem, czy po prostu nie dorobili, czy jak. W każdym razie ja już mam jedną taką sukienkę, czarną w białe kropki. I one mają genialny materiał, wyglądają obłędnie. Są takie bardzo kobiece, ukrywają niedoskonałości. Tutaj fałdeczki wszystkie są schowane, czy brzuszek wystający. Także no, ja jestem zachwycona, uwielbiam. O, żałuję, że nie wzięłam sobie jeszcze. Fuksjowa była w styczniu chyba. Jak ją kiedyś dopadnę, to ją na pewno zamówię. Leżą po prostu genialnie. Tak. Użyłam sobie już ten krem do twarzy i powiem Wam, że jestem mile zaskoczona. Nie ma super świecącej powłoki, nie ma jakiegoś ekstremalnie tłustego kremu. Fajnie się wchłania. Pozostawia buzię świetlistą, ale nie taką, wiecie jak to jest po SPF-ach. Bardzo smalcowatą. To nie, to on tego nie robi. Jestem no zachwycona. Powiem Wam, że drugi dzień go już dzisiaj mam na twarzy i nie powoduje przetłuszczania się w ciągu dnia, więc bardzo miła odmiana. Kurczę, będzie kolejny ulubieniec z tej serii z witaminą C. Wow. No dobra, na dzisiaj to tyle. Życzę Wam dużo słoneczka i pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki. Cześć, do następnego.